Kolejny dzień. Witajcie.
Kolejne przygody. <laughs> Witajcie.
Zobaczymy, czy dzisiaj coś będzie aż tak ciekawego, bo dzisiaj mamy dzień bardziej organizacyjny. Ponownie. Z tego względu, że po pierwsze musimy znowu wypłacić pieniądze, bo jak wiecie, wtedy tylko udało nam się wymienić trochę dolarów, bo banki nie działały. Automaty, bankomaty nie działały nad jeziorem, więc dzisiaj wypłacamy pieniądze. I chcemy pochodzić trochę po targu, żeby może kupić sobie i dla rodziny jakieś pamiątki z tego kraju, bo też w tym kraju za długo już nie będziemy, będziemy się za jakiś czas kierować już z powrotem do Meksyku. A ten mostek to jest taki zabytkowy mostek i on służy po to, że jak zalewa ulicę, to ludzie mogą przejść po nim górą.
Stoimy w kolejce do bankomatu, na szczęście jest bardzo króciutka.
No i mamy mały problem, bo jak wiecie, właśnie nad jeziorem nie mogliśmy wypłacić pieniędzy i to chyba było związane jednak z innym problemem, jakimś technicznym Revoluta, bo tutaj spróbowaliśmy w dwóch różnych bankomatach kolejnych i jest taka sama sytuacja z obydwiema naszymi kartami. Próbujemy się skontaktować na czacie, bo Revolut niestety nie ma żadnej linii telefonicznej, tylko można pisać z robotem, więc czekamy na odpowiedź. No i generalnie na razie jesteśmy totalnie, totalnie bez kasy. Mamy...
Dwa quetzale.
Tak.
I dwie dychy w domu, <laughs> których zapomnieliśmy wziąć i tyle.
Mamy jeszcze te zielone, ale nie chcemy ich na razie wymieniać, bo też te kursy są e, dużo zawyżone. Mamy jakąś awarię, ale no chcielibyśmy wypłacić te quetzale.
Zaniżone.
Tak, zaniżone. I z tą Czeszką, jak wczoraj rozmawialiśmy, to mówiła, że chyba też ona i jej znajomi właśnie też często mieli ten problem. Pytała się właśnie nas wczoraj, czy nie mieliśmy problemu i mówiliśmy, że nie, bo myśleliśmy, że chodzi o coś innego. Ale jak widać też jednak mamy ten problem. Zobaczymy, jak się uda to rozwiązać.
Godzina za piętnaście szesnasta nam dopiero się udało to ogarnąć. Pisaliśmy do Revoluta i do wszystkich i koniec końców jeden bankomat zadziałał, który nie był zaznaczony na mapie. Przechodząc go znaleźliśmy. Więc nieźle. Suche? No już prawie suche.
Zobaczcie, ile dzisiaj tutaj się dzieje. Nie wiem, co to jest za dzień, dzień czego, ale dzieje się dużo.
Jest piątek. Myśleliśmy, że może na cały weekend się rozłożyli, zobaczymy, bo będziemy jeszcze cały weekend tutaj.
Tak, ale dzieje się naprawdę, widać to. I zobaczcie, ile żarcia, ile kolorowych rzeczy. Przedtem tam mieli jabłuszka takie na patyku, oblane czekoladą. Tutaj churros. Gracias. Gracias. Ah, gracias.
¿De cuáles? ¿De estos o de estos, mi rey?
Adesso. ¿Quieres eso?
¿Con azúcar?
Sí.
Chocolate, leche, fresa.
Gracias.
Nada.
Gracias. Hasta luego.
Obwarzanki, tylko wszystkie te takie pieczywa są słodkie. Orzeszki ziemne, ale przypalone. Tutaj jakieś kulki do wanny. Słodkości. Churros, o te jabłuszka na patyku oblane czekoladą. To jest ciekawe, to jest mleko z kompotem takim jakby. Bardzo ładnie pachnie, tak po polsku. Tu zabawy. Trochę jak cyrk u nas. Tutaj zobaczcie, co panie mają. Tyci te kosiki. Tak, tu jest fajnie, bo jedliśmy niedawno, przed chwilą, ale tutaj można sobie samemu nałożyć, co się chce i ile się chce. W sensie kapustę, jalapeno, kalafior. Tu zabawy na monety. Standardowo. Nic nie idzie wygrać. O, pierwsza karuzela. Ja myślałem, że oni tutaj nie używają karuzeli, a ręczna. Bo mają chicken busy, ale jak widać są karuzele. I ogólnie tutaj w mieście jest bardzo dużo meneli po prostu. Wchodzą, śmierdzą, obrzygani cali, ee, chleją na ulicy, śpią na ulicy, zaczepiają.
Zaczepiają też, zaczepiają też. Yy...
O, tu pani rozmawia przez telefonik. No i właśnie tak to wygląda. Tutaj. Dziwne, bo wydawało się by, że tutaj jest takie miasteczko bardziej, że lepiej się tym ludziom żyje tutaj. Ale, ale są. O, tu jeszcze ktoś sprzedaje na targu. Bo tutaj właśnie ta hala cała to jest targowisko. Wszędzie tam można kupić wszystko. Dosłownie. Od tej pani tam na rogu kupowaliśmy kiedyś banany.
No i też chodzą, zaczepiają miejscowych ludzi na straganach. Widzieliśmy taką sytuację, jak jeden podszedł i chciał zabrać coś kobiecie, ale ona, taka gruba kobietka, wyszła z takim jakimś dezodorantem i go chciała po głowie bić i uciekł. <laughs> Tylko że też oni są mocno na tyle pijani, że też nie ogarniają tego, tych kradzieży swoich i nie są na tyle szybcy, żeby to ukraść. Zobaczcie, ile tam się dzieje tam w środku. Chyba jeden z większych targów, na jakich byliśmy w życiu. Ania?
Ten w Antigule też był bardzo duży.
Był duży, ale ten chyba jest większy jednak. Ogólnie to jest tutaj wszystko, wszędzie i są takie, takie strefy. Tutaj na przykład są właśnie farby, bardziej tego typu rzeczy takie do remontów, a dalej są warzywa, są jakieś pamiątki, wszystko tutaj jest, ciuchy, jedzenie.
Ale fajnie, że mają tutaj takie targi, bo właśnie można znaleźć tutaj wszystko, co potrzeba.
Dokładnie. I całe ulice po prostu w tym. Wszędzie. Aż nie wiadomo, gdzie iść.
Muzyką gwatemalską.
Kupiliśmy sobie tutaj na targu Cumbia Nacional za trzy zeta. Tu jest Atitlan, jezioro. A to jest wydrukowane chyba przez niego w sumie. Tak teraz patrzę.
Może nie przez niego, tylko po prostu, no raczej by nie drukował, myślę, wszystkich płyt, bo miał bardzo dużo.
Tak.
Myślę, że takie tutaj sprzedają po prostu, ale zobaczcie, jak dużo piosenek.
Dużo piosenek. Dobra, fajnie, mamy gwatemalską muzykę na płycie za trzy zeta, spoko, fajnie. Posłuchamy. <laughs>
Może, może coś będzie można wrzucić do filmiku.
O, właśnie. A to piraty są, bo ta płyta jest całkowicie czysta, w ogóle żadnego napisu nie ma, ale to fajnie, bo mamy marker, to sobie napiszemy, gdzie to kupiliśmy, kiedy, co i jak. <laughs> Zobaczcie tu, a zobaczcie tam.
Ziemia wulkanów.
Wow. Super, ekstra czad, tak, wulkaniczna ziemia. Przed chwilą zaczepił nas taki facet ee, z tego kraju na górze, biały, i okradli go. I szukał, e, miał tylko czterdzieści quetzali, szukał jakiegoś noclegu, ale doradziliśmy mu, żeby poszedł po prostu do, bo znalazł taki jeden, żeby poszedł tam się dopytać i utargował troszeczkę, bo go okradli dzisiaj tutaj. Ukradli mu wszystkie pieniądze. Tylko cztery dychy mu zostawili. Ale mówi, że tylko na dzisiaj, bo jutro już będzie okej, jutro już będzie miał pieniądze. Ale chociaż był dziadkiem, to był bardzo ogarnięty, tak nam się wydaje, i tylko pieniądze mu ukradli, niczego innego mu nie ukradli. No, czyli tak chwalimy tę miejscowość, ale trzeba cały czas uważać. Wszędzie.
Na to wychodzi. Ale jeżeli miał kasę w tym miejscu, w którym pokazywał, to mu się nie dziwię, że go okradli, bo miał to na wierzchu, w plecaku, w takiej kieszeni, która teraz była otwarta, ale nie wiem, czy ktoś mu ją otworzył i zabrał pieniądze po prostu, czy co, ale, ale miał w takim miejscu, że no łatwo było ukraść, łatwo, łatwo. A ci tutaj się znają. Też starszy facet może tak nie... No nie wiem, nie wiem, ale podróżuje samemu po Gwatemali. Ale ogólnie jedna rzecz to taka, że tak sobie myślimy, bo każdego turyściaka, którego spotkaliśmy, okradli tutaj. Jedynymi turystami, których znamy, których nie okradli i których tutaj są, to my. <laughs> Więc dobrze, cieszę się. Mam nadzieję, że tak zostanie. <laughs> Tylko my też mamy przewagę dwóch osób, to jest też fakt. I wydaje mi się, że jesteśmy ostrożni, akurat nie... No uważamy. Ale tutaj zobaczcie, tam nie widać tego, ale jest scena, bo jesteśmy teraz na tym placu głównym. Zobaczcie, ile się dzieje. No i nie dziwię się, że w sumie łatwo zostać okradzionym w takim tłoku. Coś
Strasznie tutaj śmierdzi, chyba się przesiądziemy.
śmierdzi? No śmierdzi, śmierdzi, jak wszędzie. W sensie śmierdzi w ta- wszędzie w takich rogach, bo my siedzimy teraz o tutaj. Eee, no, więc zaraz tam pójdziemy na scenę, zobaczymy, co się dzieje. Ta Anet z Czech, którą poznaliśmy, też ją okradli tutaj niedawno. Eee, telefon jej ukradli i nie wiem, czy tylko telefon, czy jeszcze pieniądze, ale ją ukradli. No, przesiedliśmy się <laughs> trochę bardziej w takie miejsce, żeby nikogo za plecami też nie mieć. Fajny chicken? Bus? A co jeszcze najśmieszniejsze, ten facet miał czterdzieści, a my mamy jeszcze sto dwadzieścia quetzali i musimy też pójść wypłacić, bo wczoraj wypłaciliśmy za małą sumę, w sensie zapłaciliśmy za nocleg jeszcze i za to wszystko i nie policzyliśmy sobie, że nie starczy nam pieniędzy. A dzisiaj bankomaty wszystkie już są zamknięte, mam nadzieję, że jutro będą otwarte, bo jutro jest sobota. Więc też nie mamy kasy. Tak to kurde tutaj jest bez tej kasy. Nie działają bankomaty, byliśmy w takim jednym sklepie, też nie chciały wy- wypłacić. Sorry za te basy, ale coś od tutaj za rogiem się wydarzyło. Przed chwilą szło dwóch, dwóch policjantów i jeden opowiadał, wymachiwał rękoma i przed chwilą przyjechał radiowóz z kolejnymi dwoma i już z shotgunami. Eee, z bronią palną. Poszli tam. Więc coś się wydarzyło. No tutaj się dużo dzieje teraz. Nie ma co się dziwić. Znaczy jest co się dziwić, ale... No ale... Rozumiecie. Nie wiem, czy kolejny radiowóz przyjechał, czy co, bo znowu jakieś sygnały. Zaraz pójdziemy tam zobaczyć.
Tam jest scena! Od tutaj byli, poszli za róg ci policjanci, ale nie wiem gdzie. Stanęliśmy sobie koło panów tutaj, takich mundurowych pod przykrywką. Stanęliśmy koło dwóch panów takich pod przykrywką. Znam go, bo wczoraj jak próbowaliśmy wypłacić pieniądze, to, to go kojarzę, a nawet mi kiwnął, e, przywitał się ze mną. Powiem wam, że nawet boję się tutaj trzymać kamerę, bo że ktoś mi ją wyrwie zaraz. <laughs> Po tych akcjach wszystkich tutaj. Jeszcze tutaj możecie zobaczyć, jak tą panią, co właśnie takie ma mleko i ten wywar. Hola. A, bueno. Yes. <laughs> I pani miała tam wywar, taki mleko i wywar. Pachnie jak owocowy, ale to jest chyba warzywny. I tutaj są dużo popularniejsze skórki wieprzowe niż w Meksyku. Nawet widzieliśmy chipsy o smaku skórek wieprzowych. Ale nie odważyłem się tego spróbować znowu, bo mi przestały już smakować te skóry wieprzowe, bo wczoraj jak zamówiliśmy pupusas, to dostałem z y, tymi skórami wieprzowymi i musiałem je powybierać, bo były tak kurde twarde, że zęby by szło sobie połamać. I wszyscy, którzy tam robią jakieś żarcie, wszyscy robią właśnie to z tymi skórami wieprzowymi i wszystko jest podobne do siebie.